Działa. No, wspaniale, cześć.
Siemano.
Obiecaliśmy wam wczoraj, co prawda trochę sfailowaliśmy, bo mikrofon mieliśmy nie do końca działający, ale obiecaliśmy wam we...
Nie wiedzieliśmy o tym.
Dokładnie, sprawdziliśmy dopiero później. No w każdym razie obiecaliśmy, że zrobimy dzisiaj również podsumowanie. Może kogoś to zainteresuje, jeśli ktoś to będzie oglądał. Jak nie, to na pewno obejrzycie nasze wywiady, bo zrobiliśmy ich kilka, jeszcze kilka planujemy, bo dopiero rozdają nagrody. W każdym bądź razie podsumowanie dnia drugiego E B I, czyli finałów. Eee, od czego warto zacząć? Wydaje mi się, że zaczniemy od samej gry finałowej. Eee, niesamowita gra. Drop Zerga z Overlordów, Red, no błagam was. Do tego e, druga gra z Naniwą przy stanie dwa zero, kiedy e, w momencie, kiedy Naniwa miał siedemdziesiąt parę zasobów i trzydzieści unitów, e, Red maksował w zasadzie swoje roache przy stanie sto pięćdziesiąt. Fuda? Uf, uf.
Jednym słowem streszczę to, co kolega powiedział, bo obstawiam, że nie wszyscy oglądający nas ludzie będą fanami StarCrafta. Red, gracz z Holandii, który przez cały turniej szedł jak burza, jak huragan, jak Katrina. Fenomenalnie, tak, fenomenal, tak fenomenalnie zagrał w finale, że to było nie do ogarnięcia.
Fenomenalnie.
Dwie bardzo szybkie gry, robił magiczne rzeczy, które naprawdę pokazują najszybsze dwie gry, chyba, na, na pewno, no.
Najszybsze zresztą chyba w tym turnieju, szczerze mówiąc. Takie po dwanaście minut. To, to chyba najszybsze.
Szybko, nikt się nie spodziewał takiego finału. W każdym razie zrobił tak fenomenalne rzeczy, że ja naprawdę jestem...
Klaskaliśmy. Bardzo głośno.
Staliśmy... Kla...
Wszyscy. Dzieci Reta.
Dzieci Reta. Że ja jestem zadowolony z tego, że tu przyjechałem. Naprawdę nie tylko dla e, tego finału, co prawda, bo także dla innych gier i dla ludzi, ale naprawdę jestem pod mega wrażeniem.
No to jest tak jak wczoraj mówiliśmy, tak jak na pewno wszyscy inni powiedzą, a jak nie, to chyba się pomylili. To jest jak do tej pory od dwa tysiące siódmego jak jeżdżę. To jest najlepszy LAN, na jakim byłem, to jest jedyny LAN, na którym siedziałem w party, w fotel, oglądając każdą z gier, a do tego robiąc wywiady w międzyczasie. Pozdrawiamy Tomka, eksmym, jakiś tam robi za Murzyna w jakimś tam konkurencyjnym czymś, w każdym bądź razie trzyma tą kamerę, więc Tomku, żebyś nie narzekał, to dla ciebie specjalne pozdrowienia. A teraz chyba o Polakach, nie?
Tak, to jak już zacząłeś od pozdrowień, co powinno być na końcu, ja przepraszam za niego, co powinno być na końcu, chcieliśmy także pozdrowić analizatora i Morgana za to, że pożyczyli mikrofon.
No.
Występ Polaków. Z Polakami po tym, jak zakończyli swoją grę, wywiadów nie robiliśmy, bo doszliśmy do wniosku, że nie ma sensu, poza tym ich ciężko było dostać, bo każdy z nimi robi wywiady i pewnie tego będzie w sieci dużo. Nerchio jak na pierwszy lan poradził sobie nieźle.
O, zdecydowanie. Nerchio, to znaczy pierwsza gra z Soke nie była streamowana, ale wiemy, że dostał całkiem mocno, natomiast następne gry w Loser Bracket już cisnął ostro. Co prawda niestety nie miał możliwości się odbić, nie, to jeszcze nie ten poziom, wydaje mi się brak tego doświadczenia, natomiast jeśli chodzi o same gry, bardzo widowiskowe, bardzo fajnie się go oglądało, mamy nadzieję, że na najbliższych nadchodzących lanach, których się pojawi, e, pokaże o wiele więcej, pokaże to, co robi online.
Tarson. Wczoraj wieczorem, kiedy oglądaliśmy ostatni mecz Tarsona pomiędzy Sokę, zagrał naprawdę fenomenalnie dwie gry, to był czysty majstersztyk. No niestety dzisiaj zabrakło, zabrakło myślenia przede wszystkim. Bardzo głupio przegrywał swoje gry, mając w pierwszej, podczas pierwszej mapy posiadał ogromną przewagę.
Tak, no ale niestety, nie wiem, niestety chyba mu coś nie pykło trochę, wydaje mi się zła, zła inicjacja w, w walkach teamowych.
Po prostu się wepchał pod armię przeciwnika.
I da się.
Mówcie, o, zabijcie mnie, zabijcie mnie.
Siema chłopaki.
Druga gra, no też, no, nie pomyślał, źle zagrał na złego człowieka, nie powinien tak zagrać. Tym bardziej, że wiedział, że, że, że no, ciężko będzie grać na taką osobę jak na Niwa, która jest naprawdę mistrzem. E, Ale występ Polaków możemy podsumować na całkiem dobry, pomijając fakt, że Tarson po raz czwarty zajął czwarte miejsce na turnieju.
Zajął czwarte miejsce. E, dobra, no co innego, to znaczy na, na obronę Tarsona można powiedzieć, że Naniwa doszedł jednak do finału, prawda, co prawda przegrał w, no, przegrał tak jakby, jakby się botów biło z Brąz Ligi, ale e, doszedł do tego finału, on jedzie na BlizzCon i pokazał, że, że stać go na, na bardzo dużo.
Doszedł.
A co do samego turnieju, czy, czy czegoś nam brakowało? Wydaje mi się, i mogę powiedzieć chyba za wszystkich obecnych na sali, brakowało nam zdecydowanie klimatyzacji. Klimatyzacji to tak na, dla Seka i dla W C G się przyda.
Czy Seki W C G będzie miał w Expo?
A w Expo, ale to, to w każdym razie na przyszły rok i w ogóle dla wszystkich.
Ale S W C nie będzie w Expo.
No w każdym razie klimatyzacja jest potrzebna.
Nawet, nie wiem, jakieś lodówki z lodem, cokolwiek, żeby ochłodzić atmosferę, która była i tak strasznie gorąca.
Cokolwiek. O tak.
Krzyki, krzyki podczas finału, bo e, to były w ogóle...
Było niesamowicie, nie? Kurczę, było super.
Szkoda, że się skończyło.
No szkoda, ale y, co dalej? Publiczność, uuu, publiczność niesamowita.
A słyszycie, jak oni teraz klaszczą? Dziękujemy, dziękujemy.
A i tak publiczność, te sześćset czy ile tam było osób, cały czas klaskało. Nieważne, czy ktoś grał w WoWa, czy StarCrafta,
To no nie wiem, ile się mieści na tej sali. No chyba sześćset osób.
no coś takiego.
Plus trzysta osób w kolejce.
Wszyscy, wszyscy klaszczą. Wszyscy klaszczą i, i wszyscy się...
Więcej niż sześćset?
Więcej niż sześćset? No to więcej niż sześćset osób to nie jest zbyt istotne. W każdym razie to jest jedna sprawa. To była niesamowita publiczność. Na takim lanie ja jeszcze nie byłem. To, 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 to nie było dwadzieścia osób siedzących pod sceną i klaszczących, a reszta biegająca za podkładkami i yy, podpisami bardzo znanych zawodników z C S A. To była, to był turniej, w którym wszyscy przyszli tutaj nie po autografy, to również, ale przyszli przede wszystkim dla samej gry i dlatego, żeby dobrze się bawić, a wydaje mi się, że bawiliśmy się zajebiście.
Znaczy tak, ja jeszcze tylko powiem jedno. E, ci, co będą to oglądali, którzy mnie znają, e, wiedzą, że ja zawsze byłem zagorzałym przeciwnikiem sceny e, Counter-Strike'a. E, I zawsze chwaliłem scenę StarCrafta. E, nikt mi nie wierzył, teraz mam niezbite dowody na to, jak scena StarCrafta, która okazała się naprawdę liczna podczas tego turnieju, e, oraz gracze World of Warcraft, którzy przyszli oglądać e, finały.
A co to jest World of Warcraft?
No takie śmieszne, to się leczą i...
A, widziałem tam pod pięć tysięcy jakieś kryty, nieważne.
A, no nieważne.
Pokazali, jak można robić świetny klimat, nie bijąc się o podkładki i kubki.
No. I to, i wydaje mi się, że ten turniej powinien być przykładem oprócz tego, że wiadomo, pieniądze, które w to poszły, na pewno są, przekraczają budżety polskich turniejów, chociaż niekoniecznie. Wydaje mi się, że mógłbym się kłócić pod tym względem. Na pewno nie zabrakło mi dobrej organizacji, nie zabrakło mi e, dobrych gier, nie...
Mi tylko zimnego piwa tak naprawdę zabrakło.
Zimne piwo i zimne powietrze.
I zimne powietrze.
No i to jest to, czego nam brakowało, natomiast teraz pojawimy się na pewno na Seku, pojawimy się na również W C G, które będzie już za te dwa miesiące.
Nie, na za dwa.
Za dwa, no właśnie, to jeszcze, jeszcze, jeszcze chwila nas czeka. E, póki co, no tyle. Pogadaliśmy sobie, jeszcze porobimy trochę wywiadów, zanim stąd pójdziemy. Co prawda Michał musi spadać, ale ja tu jeszcze będę siedział, także moją mordę gdzieś tam zobaczycie. Na Team Liquid to wrzucimy, na Gameburg to wrzucimy.
Na Network to wrzucimy.
Na Networks to wrzucimy, pozdrawiamy Networks, byliście zajebiści, te wszystkie transparenty, jak to będziecie oglądać, możecie to wszędzie rozsyłać, jesteście niesamowici, chociaż nie znam was, nie jestem tam zarejestrowany, czytuję wasze forum, jest świetne od lat, nawet na Warcrafcie trójce, ale to już nieważne.
Pozdrawiamy Network.
E, ostatnie słowa?
Zaparło mi dech w piersi.
Chyba zaparło ci dupę.
Dziękujemy. Do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy. Możesz wyłączyć.